Aplikacja mylife CamAPS F X jest kompatybilna z czujnikami glukozy Dexcom, które ciągle mierzą poziom glukozy w tkankach ciała. Co pięć minut odczyty glukozy są przesyłane przez Bluetooth do aplikacji. mylife CamAPS F X wykorzystuje te odczyty z czujnika, aby zdecydować, ile insuliny dostarczyć. Jeśli czujnik jest niedokładny, ilość insuliny dostarczanej przez algorytm może być niepoprawna. Na przykład, jeśli czujnik pokazuje wyższy poziom glukozy, algorytm będzie działał bardziej agresywnie niż to konieczne, co może spowodować hipoglikemię. Podobnie, jeśli czujnik pokazuje niższy poziom glukozy, algorytm zmniejszy lub nawet zatrzyma dostarczanie insuliny, co niepotrzebnie spowoduje wzrost poziomu glukozy. Czujniki Dexcom są fabrycznie skalibrowane, dlatego rutynowa kalibracja nie jest konieczna. Czujnik jest zazwyczaj uznawany za niedokładny, jeśli jego odczyt jest wyższy lub niższy o więcej niż pięćdziesiąt pięć miligramów na decylitr, gdy strzałka trendu glukozy jest stabilna. Aby skalibrować czujnik Dexcom, otwórz aplikację. Naciśnij ikonę kropla krwi na ekranie głównym. Wprowadź dokładną wartość poziomu glukozy z palca, która została zmierzona za pomocą skalibrowanego glukometru. Naciśnij Potwierdź, aby skalibrować. Zalecamy, aby Auto Mode był wyłączony, dopóki czujnik nie zacznie ponownie działać dokładnie. Jeśli czujnik nadal będzie niedokładny po kalibracji, warto rozważyć jego wymianę lub skontaktowanie się z firmą Dexcom w celu uzyskania dalszych wskazówek. Proszę skonsultować się z zespołem diabetologicznym, jeśli występują częste problemy z dokładnością czujnika.